Siemaneczko, Dandy z tej strony, pewnie chyba mnie widać. Nie wiem, pierwszy raz nagrywam, słuchajcie, z samochodu. Jestem sobie w... tutaj jeszcze się tak spojrzę, dobrze się nagrywa. Jestem sobie, słuchajcie, w drodze do domu, zostało mi jakieś piętnaście kilometrów, że ostatnio w ogóle jeszcze tutaj trochę spróbuję sobie jakoś tą kamerę poustawiać. Sorry, że będę wami trząchał trochę. Słuchajcie, jestem w moim sceniku. Nawet zabiorę wam tą choinkę, żeby wam nie majtała, o ile dam radę. Dobra, nie majta choinka. Jestem w moim sceniku, jak zajedziemy na miejsce, to wam pokażę, jak to moje paździoch, jak mój paździoch wygląda. Słuchajcie, wracam do domu z Gdańska, przypomniało mi się teraz, żeby sobie nagrać. Nie pojawiam się w ogóle na kanale, bo jestem na urlopie. Już urlop mi się prawie kończy, jedenastego lutego, tfu, stycznia wracam do Szwecji. Tymczasem jestem w Polsce, jedziemy sobie na, jak to się mówi, naszymi polskimi drogami, gdzie, jak to ja mówię zawsze, kurestwo i chamstwo jest wszechobecne, jest oczywiście tego mniej, jeździ się coraz lepiej, to będę powtarzał, bo jest duża różnica. No natomiast jeszcze to u nas jest, w Szwecji tego nie ma, nie ma takich zachowań jak u nas są. No słuchajcie, parę słów tak ode mnie, mówię, no nie mam, nie mam zbytnio, nie, znaczy nie, że nie mam tematu, no nie muszę nagrywać, nie chce mi się nagrywać filmików na mojego syna laptopie, bo no ani tej mojej Camtasii pożyczonej nie mam tutaj w Polsce na laptopie, żeby to obrobić, także jak to nagrywam jeszcze nie, chyba Movie Makerem, to wrzucę bez mojej twarzy. No słuchajcie, jedzie, jesteśmy, to już jest za Wejherowem, jedziemy, z, jadę z Bolszewa w sumie do mnie na moją wioskę do Gniewina. Jest to jakieś, nie wiem, piętnaście kilometrów, także raz, dwa możecie sobie obczaić moje tereny, gdzie ja mieszkam. Jak wiecie, jest to Pomorze. Możecie sobie obczaić, jak to z mojej, z mojej perspektywy wygląda. No i co? No i słuchajcie, no wracam, wracam do Szwecji, zaczynam jeździć z powrotem w Eltransie, jeżdżę cały czas. Wracam, wracam i zaczynam dalej latać sobie na wirtualnych traskach. Wyszedł ProMod dwa zero. Teraz jakąś, nie wiem, bo raz go pobrałem z ich strony, a teraz dostałem maila. Nie wiem, bo tu jakieś te maile z opóźnieniem przychodzą.
Czy to jakaś aktualizacja, czy oni coś poprawili, bo dostałem maila, że jest do pobrania ProMod. Nie wiem, czy to jakaś nowsza wersja, czy po prostu spóźniony mail. No słuchajcie, przejechałem się bodajże na tam Litwa, Łotwa w te strony. Zrobiłem sobie parę kilometrów. No i powiem wam, kurde blade, no to wygląda nieziemsko. Nie jestem w stu procentach pewien, bo jeszcze się nie rozjeździłem zbytnio. Mówię, na laptopie syna sobie gram. Tak troszeczkę tylko sobie przypomniałem. Nie mam czasu zbytnio, żeby grać. Ale wydaje mi się, że ona jest bardziej zoptymalizowana, ta mapa. No, no tak mi się wydaje. Nie wiem, jak wrócę, będę mógł to obczaić na moim komputerze, zobaczę, jak to wszystko gra, jak to działa. No natomiast no, te tereny, no moim zdaniem są bosko zrobione. Także szacuneczek dla panów z Promoda. Szkoda tylko, że tam troszeczkę widziałem, wynikła jakaś dyskusja. Szkoda, że oni nie powiedzieli, że będą, że, że dołączył do nich Poland Rebuilding. No trochę szkoda. No ale to tam oni się między sobą muszą dogadywać. My się możemy tylko cieszyć już teraz mapą, że pobiera się jedną mapę i wrzuca się ją do modów i mamy Poland Rebuilding. Także mam wgrane sobie, tak jak miałem taki zestaw map, Poland Rebuilding. No to już teraz nie trzeba to mówić, no po prostu Promoda dwa zero i Rusmapę sobie wrzuciłem. Jeszcze nie wiem, czy to połączenie tam, było takie połączenie z Sankt Petersburga do... Boże, już teraz nie pamiętam. W każdym razie takie połączenie drogowe, jedna droga była zrobiona. Nie wiem, czy to połączenie będzie działać. Także, no nie wiem, no zobaczymy. No w każdym razie jestem zajarany tą mapą. Szczerze powiedziawszy, ponad dwa tygodnie chyba jestem w Polsce i powiem wam, że tak mnie ciągnie do zagrania sobie. No a parę słów jeszcze na takie zakończenie, zakończenie. No, tak będę skakał, jak, jak to ja potem po tych, po tematach. Jedziemy moim, moją, nie wiem, Renią, moją babcią scenikiem, to ma dwanaście lat, jeden dziewięć w dieslu, sto dwa koniki tylko, to jest ten słabszy silnik. I powiem wam, chciałem nagrać, kurde blade, a zawsze jakoś tak, no tak już to ze mną jest. Chcę coś nagrać po prostu, a wychodzę, zapominam. Chciałem nagrać, kurde, słuchajcie, były tutaj mrozy po minus szesnaście stopni. Powiem wam, jestem zadowolony. Kurwa, no B M W i tak, tak tu wy-, wyprzedzasz. Sobie wyprzedzimy bez kierunku.
Jesteśmy w Polsce, także nie, po, nie pouczajcie mnie, jak, jak się jeździ, bo wiem, że czasami <laughs> coś się źle zrobi. Wypadnie się na ten lewy pas, za mną nikt nie jechał, także bez kierunku wyskoczyłem. Widziałem, że Bejca troszeczkę się tak słabo zbierał. No słuchajcie, no dla mnie jest to paranoja, że wszędzie jest pięćdziesiąt na godzinę. O, tu panowie władzowie z bagażnika już wyciągają chyba sprzęt. Tu jest akurat taki, taki obszar, gdzie pięćdziesiąt na godzinę się jedzie i zawsze jeżdżę tam trochę wolniej, a natomiast wiem, że to jest takie pierdylenie kotka za pomocą młotka, że siedemdziesiąt to jest też bezpiecznie. To nie chodzi o to, że pięćdziesiąt to jest taka prędkość, z której się faktycznie można zatrzymać. Ale no w niektórych miejscach sorry, ale to jest kurde przegięcie. Jest droga główna szóstka, która idzie z Wejherowa do Gdyni i jest w większości miejsc pięćdziesiąt na godzinę. No proszę was, to są, to jest śmiech na sali. Takie prędkości powinny być, jak się jeździło polonezami. Dzisiejsze każde auto już ma A B S, no to, to już też skraca drogę hamowania. No dobra, ale nie będziemy o tym pieprzyć, bo wiemy jak jest. No słuchajcie, dobra. Właśnie sobie będziemy cisnąć z ronda na prawo do mnie na Gniewino. Tutaj się nie zatrzymuję, bo tutaj te tory, które żeśmy właśnie przejechali, są rozebrane. Ten pociąg już nie kursuje od ileś dziesiąt lat. No natomiast o sceniku, no co? I mam nadzieję, że pojadę na Master Trucka, to będziecie, będziemy się mogli z tymi, którzy przyjadą na Mastera, to jeszcze trochę czasu jest, ale ten czas szybko leci. Niedawno był Master Truck, na który nie pojechałem, już mamy styczeń. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec i pach, i już jesteśmy na Masterze. Także będziemy mogli się, co niektórzy będą mogli się ze mną, no ja z wami, niektórymi widzami chciałbym się zobaczyć. Może mi jakieś tam swoje y, obiekcje na temat kanału, co byście chcieli oglądać, powiecie. Będziemy sobie mogli poświrować pawiana, pogadać. Nie wiem jeszcze na ile pojadę, będę się z wszystkich sił starał jechać. Już to nawet z żoną obczajałem, że, żebym, żebym pojechał, z synem sobie pojadę. Zobaczymy. W każdym razie, no, może, mam nadzieję, że się spotkamy. To będziecie mogli tą moją babcię Renię obczaić, jak ona wygląda. Dobra. To jest taki strzał, jak człowiek tutaj jedzie pierwszy raz, to się wydaje, Boże, tutaj wszyscy zapieprzają, ale to jest tak jak wszędzie. Jak już ktoś jest z tego rejonu i jeździ tutaj kupę czasu, to wie, jak tutaj jechać. Włączyłem nawet, kurde, ogrzewanie trochę włączę, bo zimno. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo szumiało. Bo nie chciałem żadnych obcych dźwięków mieć, no bo nagrywam tutaj z kamery, także nie wiem, jak ten dźwięk wyjdzie. Postaram się go coś tam podkręcić tym Audacity, może się coś uda.
Także jest to taki mój pierwszy, przynajmniej pierwszy miałem ze Szwecji już taki nagrany telefonem Samsungiem, to nagrywam kamerką. Także jest to mój taki pierwszy wrzut z Polski, z drogi, zjeżdża-, zjechania jakimś autem. Także obadamy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze będziecie mnie słyszeć. No i mówię, wrzucę to Movie Makerem, no bo nie mam tutaj żadnego innego programu. Nie będę tutaj ściągał, kombinował jakieś tam dziadostwa, bo ja mam, ja mam słabe nerwy do takich rzeczy. Ja muszę po prostu ściągnąć sobie program i on musi działać. A jak ja mam coś ściągnąć, kombinować ustawienia, co tu jakieś stare wojskowe jeżdżą? Gdzieś jechali? Na jakieś pseudopoligony albo coś takiego. No jak widzicie, do mnie się jedzie centralnie jak na koniec świata prawie. Śniegu nie mamy, w Szczecinie już jest śnieg, także dzisiaj jest, dzisiaj jest, żebym nie skłamał. Piątek? Ja nawet nie wiem, jaki jest dzień tygodnia dzisiaj. Chyba piątek. I w Szczecinie był śnieg, bo jechałem do Gdańska, to w radiu mówili, że w Szczecinie już zasypało. U mnie jeszcze tutaj nie ma. Nie wiem, ile jest do Szczecina, stąd kilkadziesiąt kilometrów. Ja nie mam orientacji takiej, nie jeżdżę na, na trasach, to nie wiem. Także miejmy nadzieję, że spadnie śnieg. Mróz trochę odpuścił. Dzisiaj było tam minus sześć rano, czy siedem. To tam żadnych problemów nie miał. Powiem, że przy minus szesnastu już on zapalił bez problemu. Były dwa dni po minus szesnaście stopni, gdzie całą noc Renia stała sobie. Muszę przyhamować, bo jest taki hopek. I powiem wam, że myślałem, że jak już minus szesnaście, że tak słabo będzie z zakręceniem. Ale kurde blade zapalił. Akumulator ma bodajże prawie cztery lata. Tak jak samochód, jak kupiłem go. A Renia, nie wiem, czy już to mówiłem, to jest dwa tysiące trzeci rok, to ma dwanaście lat teraz. Także jestem zadowolony. Jakby to kogoś interesowało, to byłem nim sobie na przeglądzie wczoraj i takim przeglądzie nieobowiązkowym sobie pojechałem, żeby zobaczyć, co tam z turbiną się dzieje, bo turbina jest po regeneracji wstawiona w dosyć dobrym serwisie, nieautoryzo-, pogwarancyjnym. Autoryzowany serwis pogwarancyjny. Także turbina jest zrobiona. Tutaj jakby ktoś znał te rejony, to podobno najlepsze regeneracje są w Mostach. To jest chyba gdzieś koło Lęborka czy za Lęborkiem.
Także turbina jest tam zrobiona, w tym serwisie jest wstawiona i nie ma żadnych wycieków. Troszeczkę się poci gdzieś tam w okolicach skrzyni biegów. Gdzieś tam jakiś olej świeży widać, także na wiosnę będzie trzeba ją postawić. Jak wiadomo, non-stop trzeba w renówkę wkładać. Nie ma, nie ma tak, w każdy samochód w sumie trzeba wkładać, ale jak Francuza się zaniedba, chyba każdy samochód w sumie jak się zaniedba, ale Francuz jest taki, takim upierdliwym gównem, że jak jedno zaniedbasz, to, to się potem mści. Ja długi czas walczyłem z turbiną, widzę tam chyba będą panowie władzowie stali. Długi czas walczyliśmy z turbiną, robiliśmy najpierw u złodzieja, który w, niedaleko nas tutaj miał serwis Renault, już nie ma nawet licencji na serwis Renault. Także tam spierdolił za przeproszeniem turbinę. Turbina od początku ciekła tak konkretnie. Jeździliśmy tak chyba przez ponad półtora roku. Teraz wymieniliśmy tą turbinę na już porządnie. Co prawda trzeba było wybulić, ale... No dobra, nie będziemy ściemniać. Słuchajcie, jesteśmy już w Gniewinie. Nie wiem, ile to Gniewino ma lat. W każdym razie jak jeździłem tu z ojcem, ojciec rozwoził, pamiętam kiedyś towar starem. To to było takie zadupie, że szkoda gadać. Teraz się to troszeczkę rozbudowało, aczkolwiek psy dupami dalej szczekają. Mi to pasuje, jest spokój. Jakby nie było, samochód jest, żeby się stąd wyrwać chociażby do Wejherowa. Jest spokój, cisza. Nie ma smogu, bo nie smrodzą tutaj. Jest to bardzo ekologiczna wioska. No gmina, no wioska, no wiocha i tyle. No zawsze była, jest i będzie. Ja już sobie skręcam do mnie pod blok. Także tutaj nie wiem, czy widzicie osiedle nowe. Myśmy się tu wprowadzili, to jest nowe osiedle. Ile to ma tam? Z trzy lata tu mieszkamy. Także mam nadzieję, że... No znaczy nagry-, nagrałem to głównie po to, żebyście, żeby był jakiś ślad na kanale, żeby nikt nie myślał, że Dandy zapomniał już, że ma kanał, że nagrywa. Także my sobie tutaj pach zaparkujemy elegancioro. Dobra. Wyłączamy cyk to. Wyłączamy maszynę. Słuchajcie, mam tu trochę bajzel. Wyciągnę was teraz stąd. Sorry za siedzenie. Cyk. Mam tu trochę bajzel. Jak widzicie, scenic jak scenic. Do tyłu nie muszę zaglądać, bo z tyłu jest bajzel po psie. Także słuchajcie, jeszcze zobaczę, jak mnie tutaj widać. No co, widzimy się na kanale. Już normalnie z moim tam, z moim Faces the Faces w rogu ekranu. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego materiału. No i co, zapraszam na kanał. Czekajcie na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Na razie.